Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji ruszyło z akcją Kropla Wody dla Australii. Kraj ten dotknięty jest ogromnymi pożarami, z którymi zmaga się od kilku miesięcy. Sieją one spustoszenie w naturalnym środowisku kraju kangurów oraz są zagrożeniem dla nas wszystkich. W związku z tym w Lesznie trwa akcja pomocy. Za pomocą licznych aukcji zbiera się fundusze, które zostaną przekazane organizacjom zajmującym się na miejscu zwalczaniem skutków pożarów. Oficjalna inauguracja tej inicjatywy odbyła się w niedzielę podczas meczu Pompak z Tęczy Leszno. Nasze zawodniczki pokonały przed własną publicznością M K S Mos Konin osiemdziesiąt sześć do trzydziestu ośmiu. Organizatorzy rozdawali specjalne ulotki informujące o tym, jak pomóc krainie kangurów. Dodatkowo kibice, którzy tego dnia wybrali się do trapezu, obejrzeli wystawę zdjęć obrazującą rozmiary tragedii na antypodach. Informacje o kolejnych wydarzeniach związanych z kroplą wody dla Australii uzyskają Państwo za pośrednictwem leszczyńskich mediów zaangażowanych w całą inicjatywę. Zachęcamy też do śledzenia oficjalnego profilu akcji dostępnego na Facebooku.